Mój ostatni filmik o zwrotach na Vinted wywołał niemałe oburzenie, także dzisiaj przeczytajmy sobie niektóre komentarze i pomalujmy się razem. Mogliby zrobić płatne zwroty dla tych, co nie odbierają paczek. sto procent się zgadzam, chociaż szczerze mówiąc, ja nigdy nie spotkałam się personalnie z taką sytuacją, żeby ktoś nie odebrał mojej paczki. Mnie rozwalają ludzie, którzy proponują sto dwadzieścia złotych, jeśli mam coś wystawione za dwieście dziesięć. Takich sytuacji jest masa. Powiem Wam, że ja już się nauczyłam, żeby wystawiać rzeczy o pięć złotych drożej, niż bym chciała za nie dostać. W sensie, żebym zawsze miała to pole do negocjacji, bo wiem, że ludzie zawsze będą chcieli taniej. Ostatnio kupiłam tak płaszcz, dalej leży w zaklejonym worku, bo nie da się otworzyć, a jeden z wełny się wietrzy już tydzień na balkonie. Girl, ja wiem, o czym ty mówisz. Może nie do końca jasno Wam zobrazowałam, w jaki sposób ta skórzana torebka, którą ja kupiłam, śmierdziała. Tego się nawet nie dało wyjąć z opakowania. To nie był po prostu smród torebki, którą miała osoba paląca. To był smród torebki, która jest w domu, w którym w środku ktoś musiał palić przez parę lat. Ja kupiłam sweter nowy bez metki, napisałam przed zakupem do sprzedawcy, czy na pewno nowy, a on tak. Tak i przyszedł zużyty i brudny. Napisałam do supportu, dlaczego mam płacić za to, że ktoś mnie oszukał. Cisza. Słuchajcie, ja mam wrażenie, że ten support Vinted średnio ogólnie działa. Żeby w ogóle otrzymać jakąkolwiek odpowiedź od człowieka, trzeba przejść przez serię pytań z botem i to im na pewno ułatwia w weryfikacji tych zgłoszeń, ale jest to faktycznie troszeczkę uciążliwe. Tych komentarzy jest naprawdę masa, także dajcie znać, czy robimy part dwa.